W cyfrowym świecie. Audycja powstała przy współpracy z Ministerstwem Cyfryzacji w ramach kampanii społecznej promującej rozwój kompetencji cyfrowych oraz korzyści z cyfryzacji.
Przy mikrofonie Magdalena Galas-Klusek. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu W cyfrowym świecie. A dziś powiemy o bezpieczeństwie w sieci. Jakie zagrożenia i problemy występują w cyfrowym świecie, jak świadomie korzystać z internetu, jak można reagować na zagrożenia, a także czym jest sharenting i jak najlepiej chronić swoje dzieci w cyberprzestrzeni. Zapraszam do rozmowy z policjantką, ale wcześniej aktualności ze świata nowych technologii.
W cyfrowym świecie.
Na polską sztuczną inteligencję wydamy kwotę rzędu miliarda złotych, poinformował w piątek wicepremier, minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski. W piątek w siedzibie resortu cyfryzacji podpisano list intencyjny w sprawie powołania Funduszu Sztucznej Inteligencji. Będą z niego mogli korzystać mali i średni przedsiębiorcy, a także startupy. Jak powiedział wicepremier Gawkowski, Polska będzie też zajmowała się budową modelu językowego P L L U M, który, jak ocenił, daje poczucie, że Polska w wyścigu dotyczącym sztucznej inteligencji jest w czołówce. Na co dokładnie przeznaczony zostanie miliard złotych, tego dowiemy się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
W cyfrowym świecie.
Nowy materiał półprzewodnikowy może znaleźć zastosowanie w kolejnych generacjach urządzeń elektronicznych, a przy tym jest przezroczysty dla światła widzialnego oraz ultrafioletu, informuje pismo Science Advances. Wraz z pojawieniem się nowych technologii rośnie również zapotrzebowanie na półprzewodniki o lepszych parametrach. Półprzewodniki znajdują zastosowanie w niemal wszystkich urządzeniach elektronicznych, od smartfonów po sprzęt medyczny. Dalszy rozwój technologii elektronicznych zależy od udoskonalenia tego, co naukowcy nazywają materiałami Ultra Wide Band Gap. Materiały te mogą wydajnie przewodzić prąd nawet w wysokich temperaturach, a wykonane z nich elementy półprzewodnikowe są trwalsze. Naukowcy z Uniwersytetu w Minnesocie w Stanach Zjednoczonych opracowali nowy materiał oparty na perowskicie, który będzie miał kluczowe znaczenie dla kolejnej generacji elektroniki dużej mocy, szybszej i wydajniejszej. Efekty zapewne zaobserwujemy wkrótce po szybciej działających urządzeniach. A teraz przejdźmy do rozmowy z ekspertką o bezpieczeństwie w sieci.
W cyfrowym świecie.
Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Małgorzata Perkowska-Kiepas, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Kielcach.
Dzień dobry, witam Państwa.
Porozmawiamy dzisiaj o bezpieczeństwie w sieci. Jak świadomie korzystać z internetu, bo daje nam duże możliwości.
No rzeczywiście przestrzeń internetowa jest czymś wspaniałym tak naprawdę, bo możemy robić bardzo wiele rzeczy nie wychodząc z domu, czy to zakupy, czy załatwiamy sprawy urzędowe, czy nawet jesteśmy my jako rodzice na bieżąco z tym, jak sobie radzi w szkole nasze dziecko, tak, bo już mamy takie narzędzia. Kiedyś były tylko kartki, które były dawane na spotkaniach z rodzicami, teraz rzeczywiście mamy aplikacje, bankowość internetowa, no podróże praktycznie bez wychodzenia z domu, nauka, poszerzanie naszego światopoglądu, super, rozwój ekstra, fantastyczna rzecz, no ale no, tak samo jak i w życiu codziennym. To, co dobre, niestety ma też swoją ciemną stronę, niesie zagrożenia i warto byłoby rzeczywiście korzystać z tego dobrodziejstwa technologii w sposób świadomy, wiedząc i mając z tyłu głowy to, jakie zagrożenia mogą tam na nas czyhać. I o ile my dorośli już sobie nawet dajemy radę, my jesteśmy jeszcze tym pokoleniem, kiedy tego nie było, kiedy dorastaliśmy bez internetu, bez telefonów komórkowych, a jak były, to były dopiero jego początki u nas przynajmniej. O tyle nasze dzieci, już bardzo małe, sobie świetnie w nim dają radę i tak naprawdę na nas jako rodzicach spoczywa ogromny obowiązek tego, abyśmy sprawili, by nasze dziecko dobrze sobie tam dawało radę, było bezpieczne i wiedziało, co może się złego mu przytrafić. Tak jak w przedszkolu uczy się dzieci, jak się zachowywać w tym takim środowisku najbliższym, na placu zabaw, jak zachować się w sytuacji kontaktu z osobą obcą, czy poruszać się bezpiecznie na drodze. Tak samo musimy uczyć nasze dzieci, jak poruszać się w tej innej rzeczywistości, którą jest przestrzeń internetowa.
Jak się okazuje, obecnie dzieci pojawiają się ich zdjęcia w internecie jeszcze zanim się urodzą. Rodzice dzielą się zdjęciem pierwszego U S G, chcą się pochwalić rodzinie, znajomym, kolegom, koleżankom. I później kolejne lata też te zdjęcia dziecka się pojawiają jeszcze zanim dziecko w ogóle korzysta z internetu, z komórki. Jakie tutaj mamy wyzwania w związku z tym dzieleniem się fotografiami, wspomnieniami.
Rzeczywiście jest tak, nawet gdzieś czytałam, że dzieci mają już założony swój profil cyfrowy w przestrzeni internetowej, zanim się urodzą. Jest to trochę przerażające. I to nawet się doczekało, to zachowanie się nawet doczekało swojej nazwy, to jest sharenting. Mamy dwa angielskie słowa, dzielić się i rodzicielstwo, przynajmniej ta druga część tego angielskiego słowa. Rzeczywiście jest tak, nie mówię, że to robią wszyscy, ale rzeczywiście zauważalne jest to, że my bardzo chętnie w przestrzeni internetowej, na, na social mediach, na których no, w większości jesteśmy aktywni, Bardzo lubimy się dzielić momentami, które są dla nas ważne w życiu. I z jednej strony to jest fajne, bo nawiązujemy jakąś interakcję z osobami, które nas obserwują, ale z drugiej strony tak naprawdę my nie wiemy, kto nas obserwuje do końca. Zamieszczając zdjęcie, zamieszczając wpis w internecie, musimy mieć świadomość tego, że zostawiamy po sobie cyfrowy ślad. Im więcej my robimy tych wpisów, tym śladów jest więcej i gdzieś tworzy się ten profil cyfrowy, o czym mówiłam wcześniej, w przypadku naszego dziecka. Rzeczywiście, no, urodzi się mały bobas, chcemy się tym podzielić ze znajomymi, natomiast no, pamiętajmy o tym, aby zamieszczać te zdjęcia w sposób racjonalny, odpowiedzialny i przemyślany. Na pewno nie mogą to być takie zdjęcia, gdzie dziecko jest w negliżu, tak, jest dziecko rozebrane, ponieważ musimy mieć cały czas świadomość, że po tej drugiej stronie, no i my nie wiemy, kto tam jest. Rzeczywiście może się zdarzyć tak, że będzie tam na przykład pedofil, tak, który no, on czyha właśnie na takie okazje. I dlatego tak niezwykle ważne jest to, abyśmy te zdjęcia zamieszczali w sposób rozsądny, abyśmy pod tym zdjęciem nie zamieszczali informacji, gdzie nasze dziecko chodzi do szkoły, czy gdzie chodzi na zajęcia pozalekcyjne, dodatkowe, bo tak naprawdę my dajemy podpowiedź tym osobom, nazwijmy je złym, po drugiej stronie, gdzie to nasze dziecko może się w jakimś tam okresie czasu znaleźć. Także nieświadomie, bo to wszystko robimy nieświadomie, narażamy je na możliwe, ewentualne niebezpieczeństwo. Zauważmy, że mówi się, że to młodzi ludzie, młodzi ludzie, młodzi ludzie wrzucają dużo różnych rzeczy, ale tak naprawdę my też jako rodzice, oczywiście nie generalizuję, nie mówię, że wszyscy, ale też robimy to nieświadomie. My chcemy dobrze, mamy dobry zamiar, bo chcemy się podzielić cudownymi momentami w życiu, ale tak jak powiedziałam, my nie wiemy, kto to ogląda. Niezwykle ważne jest, mając konta na social mediach, abyśmy zaostrzyli rzeczywiście to grono tych osób, do których to zdjęcie trafia. To i
Czyli ustawienia prywatności tutaj należy.
Dokładnie, dokładnie, bo jeżeli my ich nie mamy, tak naprawdę to zdjęcie widzą znajomi, znajomi naszych znajomych i znajomi jeszcze tamtych znajomych. Także zobaczmy, jakie to jest grono odbiorców i nie wiemy, kto będzie spośród tych ludzi.
No drugim takim elementem, który może generować jakieś niebezpieczeństwo, jest umieszczanie, nie wiem, daty urodzenia, godziny urodzenia, wagi przy zdjęciu właśnie nowonarodzonego dziecka. Takie dane też z czasem mogą być jakoś wykorzystane.
Oczywiście, że tak. Tak naprawdę im mniej jest w tej sieci, im mniej jest informacji na nasz temat, tym jesteśmy bezpieczniejsi. Tak to niestety wygląda. Zauważmy, że kiedyś mieliśmy albumy wklejane, zdjęcia były wklejane do albumów i tylko najbliższe osoby mogły widzieć te zdjęcia. Teraz te zdjęcie, jeżeli się uprzemy, może widzieć każdy. I tak naprawdę nasze dzieci naśladują swoich rodziców. Jeżeli one widzą, że rodzic jest nadaktywny w tej przestrzeni internetowej, jest go dużo w social mediach, właściwie no, relacjonuje każdą chwilę, ono będzie robiło tak samo.
No właśnie, Mówi Pani o takim naśladowaniu rodziców. W jaki sposób rodzice tak pozytywnie mogą zainicjować to wejście w internet swoich pociech?
No przede wszystkim musimy w ten internet, w tą sieć, przestrzeń internetową wejść razem z tym dzieckiem. Musimy pokazać mu, jak z niej korzystać w sposób bezpieczny, ale musimy go też uświadomić i powiedzieć mu, z czym może się w tej przestrzeni internetowej spotkać. My jako rodzice, tak samo jest zresztą w tej realnej przestrzeni, wypuszczając dziecko do szkoły, przypominamy mu, nie rozmawiaj z obcymi, zadzwoń jak przyjdziesz, jak dotrzesz do szkoły, przechodź przez przejście dla pieszych. To dziecko te zasady zna, wie jak się poruszać bezpiecznie. W internecie jest tak samo. My musimy uświadomić dziecko, wprowadzić je w ten świat, pokazać strony bezpieczne, z których może korzystać, na co powinien zwrócić uwagę. Powinniśmy mu przypomnieć o tym, że tam też spotkamy osoby obce i nowo poznane osoby, powinniśmy do nich podejść z dozą naprawdę ogromnej ostrożności, bo zawsze gdzieś z tyłu głowy powinniśmy mieć rzeczywiście to, że no my nie wiemy, kto to jest. W internecie jest tak bardzo łatwo oszukać kogoś, szczególnie no, w dobie y, chociażby tych deepfake'ów, tak, sztucznej inteligencji, gdzie tak naprawdę spowodowanie, że dziecko będzie miało przekonanie, że rozmawia z drugim dzieckiem, naprawdę nie jest niczym szczególnym. Dlatego y, tak kluczowa jest tutaj ochrona y, tych danych wrażliwych naszego dziecka, bo jeżeli y, będą wyszczególnione wszystkie dane, kiedy ma urodziny, gdzie mieszka, do jakiej szkoły chodzi, to wtedy tak naprawdę my tym przestępcom internetowym ułatwiamy to, jak ono mogłoby podejść do naszego dziecka i po prostu je oszukać. Dlatego no, tu jest nasza rola jako rodziców, aby no, wprowadzić to dziecko w ten internetowy świat w sposób taki, aby ono miało świadomość tego, jak z niego bezpiecznie korzystać i na jakie zagrożenia może się natknąć. Policjanci w szkołach tak naprawdę już od pierwszych klas szkoły podstawowej prowadzą zajęcia profilaktyczne, gdzie właśnie ta młodzież jest, dzieci i młodzież uwrażliwiana jest na to, jakie niebezpieczeństwa mogą w tej sieci spotkać. I tak naprawdę tych zajęć jest coraz więcej, bo rzeczywiście no, ta sieć internetowa ona jest wszechobecna. Druga kwestia jest taka, abyśmy no, mieli pod kontrolą to, jak nasze dziecko korzysta z tego internetu.
Mówiła Pani o tym, że uczycie, prowadzicie profilaktykę, zajęcia z dziećmi i właśnie ostatnio prowadziliście takie zajęcia, pokazywaliście film edukacyjny.
Korzystamy rzeczywiście z tych narzędzi, które daje nam N A S K, które dają nam platformy, chociażby Dajemy Dzieciom Siłę. Tam są fantastyczne materiały edukacyjne i tam są też te materiały dla rodziców, dlatego zachęcam Państwa, aby wejść sobie na tę stronę i poczytać. Naprawdę fajna lektura. Ja też jako rodzic nastoletniej córki i sześciolatki też często z tego korzystam.
Jest to bardzo pomocne, bo jest to napisane w sposób po prostu po ludzku, tak, który każdy zrozumie.
Czyli te filmy, materiały edukacyjne znajdziemy na stronie N A S K u i na stronie
Fundacji Platformy Dajemy Dzieciom Siłę.
To zachęcamy, żeby tam sprawdzać na bieżąco, bo tak naprawdę pewne problemy rodzą się dość szybko i trzeba też szybko na nie reagować. W ostatnim czasie też powstał taki film przygotowany przez Ministerstwo Finansów dotyczący hazardu szerzącego się wśród youtuberów, którzy zachęcają dzieci takie bardzo małe do kupowania jakichś udogodnień w grach, a tak naprawdę, no właśnie, wpadają w ten hazard.
I właśnie tutaj jest niezbędne to, abyśmy sprawdzali to, co te nasze dzieci robią w sieci. Po pierwsze, to wybierajmy takie gry i jeżeli kupujemy gry, sprawdzajmy, czy one są adekwatne do wieku naszego dziecka. To na tej grze jest napisane i to naprawdę nie trzeba szukać. To jest przede wszystkim to, jakie zagrożenia czyhają na nasze dzieci. To jest to, o czym pani powiedziała. To są patostreamerzy, to są rzeczywiście treści agresywne, to jest rzeczywiście hazard i to jest pornografia. I z tym najczęściej dzieci w tym internecie się spotkają. No dziecko jest bardzo ciekawskie. Ono będzie szukało, ono będzie dociekało. Ono jeszcze nie do końca rozumie pewnych mechanizmów. Przykład tej nawet pornografii, tak? Jeżeli dziecko natknie się na takie materiały, na takie filmy, ono jeszcze nie do końca rozumie, o co w tym chodzi, a im więcej będzie tego oglądało, tym gorszy obraz kobiety czy mężczyzny kształtuje się w głowie tego dziecka. Jeżeli widzimy agresywne zachowania, to tak naprawdę dziecko nie będzie znało innych zachowań, jeżeli będzie tego oglądało dużo. Tak samo jeżeli słucha patostreamów czy patostreamerów, którzy zachęcają, że tak, możesz zarobić mnóstwo pieniędzy, wystarczy zapłacić niewielką sumę, to tak naprawdę to dziecko będzie próbowało to zrobić, bo ono nie jest jeszcze do końca nauczone tego, żeby sprawdzić pewne rzeczy, żeby je zweryfikować.
Tutaj po stronie rodziców też kłaniają się różne zabezpieczenia. Możemy niektóre strony, na przykład z pornografią, sobie zablokować tak odgórnie w komputerze. Są aplikacje typu Family Link, gdzie możemy sobie to z poziomu telefonu na wszystkich urządzeniach zablokować. Myślę, że jest więcej też takich pomocy dla rodziców.
Tak naprawdę technologia też właśnie wyszła nam jako rodzicom naprzeciw i no, jest mnóstwo aplikacji, czy to na komputer, czy to na telefon, czy na tablet, gdzie my mamy kontrolę nad tym, co to dziecko nasze robi w internecie, ile spędza czasu na jakich stronach. Możemy tam również ustawić czas, jaki my dajemy dziecku na to, ile on może z tego internetu korzystać. Wiadomo, im mniej, tym lepiej. Potraktujmy dziecko trochę partnersko, tak? Ustalmy z nim, że dobra, umawiamy się na taki i taki czas, korzystamy z tego internetu w godzinach takich i takich. Na pewno nie powinniśmy pozwalać mu korzystać w tych godzinach nocnych. Bardzo dobrym sposobem na to jest ustawienie komputera w takim miejscu, gdzie my wszyscy przebywamy.
Mhm.
Nie dać się zamknąć dziecku w tym komputerze. Wiadomo, to może być Bardzo, bardzo trudno, ale tak naprawdę powinniśmy korzystać z tych dobrodziejstw, gdzie mamy kontrole rodzicielskie, gdzie my możemy najnormalniej w świecie sprawdzać to, co to dziecko robi w internecie. I to, co jeszcze jest ważne, jeżeli chodzi o relacje dziecko-rodzic, to to, abyśmy już tak naprawdę od małego uczyli nasze dziecko, że jeżeli natknie się na treści nieodpowiednie, jeżeli my je wprowadzimy w sposób odpowiedzialny do tego internetu, to dziecko będzie wiedziało, jaka jest treść nieodpowiednia. To zawsze może do nas przyjść, zawsze powinno do nas przyjść i nam o tym powiedzieć. Mamo, widziałem to, to i to. Powinniśmy budować takie zaufanie między sobą.
Moim i Państwa gościem była Małgorzata Perkowska-Kiepas, oficer prasowy z Komendy Miejskiej w Kielcach.
W cyfrowym świecie.
Każde zagrożenie czy oszustwo w sieci można zgłaszać przez C E R T Polska. Można to zrobić na przykład przesyłając es em es-a na bezpłatny numer osiemdziesiąt osiemdziesiąt. W ten sposób po pierwsze otrzymujemy odpowiedź, czy faktycznie mieliśmy do czynienia z zagrożeniem, a po drugie pomagamy dbać o bezpieczeństwo innych. Program przygotowała Magdalena Galas-Klusek.
W cyfrowym świecie. Audycja powstała przy współpracy z Ministerstwem Cyfryzacji w ramach kampanii społecznej promującej rozwój kompetencji cyfrowych oraz korzyści z cyfryzacji.